Witajcie kochani, tu Olga Bielska. Dziś zapraszam Was serdecznie do udziału w drugim polskim YouTube Hop. Czekają na Was piękne, fantastyczne, wspaniałe filmy nagrane w języku polskim przez niesamowite polskie artystki. Czekają na Was także wspaniałe nagrody od sponsorów. Co trzeba zrobić, aby wziąć udział w YouTube Hopie? Poniższa tablica prezentuje wszystkie zasady, które trzeba spełnić, aby wziąć udział w losowaniu. W tym roku reprezentuję firmę ScrapAndMe, producenta pięknych papierów do scrapbookingu. Jak widzicie, moja inspiracja, mój filmik, mój tutorial to kartka wykonana właśnie i przede wszystkim z papierów od ScrapAndMe. Wykorzystałam tutaj dwie kolekcje, Meadow Impressions i Nice Moments. Oprócz tradycyjnych papierów z tych kolekcji wykorzystałam również trzy arkusze wycinanek, które pokażę Wam w późniejszej części filmu. W opisie pod filmem znajdziecie linki do wykorzystanych przeze mnie papierów. Jak widzicie, pracę rozpoczęłam od dopasowania pierwszej warstwy kartki i zazwyczaj robię to w ten sposób, że zaznaczam sobie ołówkiem drobne kreseczki na papierze, które wyznaczają mi linię, gdzie mam przyciąć papier. Jest to dużo łatwiejszy sposób niż wyliczanie milimetrów papieru, które muszę przyciąć. Do cięcia używam takiego narzędzia, który się nazywa trymer. Tu konkretnie używam trymera od firmy Fiskars, którego sobie bardzo cenię. Jest moim ulubionym narzędziem do pracy i nie wyobrażam sobie tworzenia właśnie bez niego. Po dopasowaniu pierwszej warstwy taki sam wymiar odrysowuję sobie ołówkiem na kartce, na arkuszu papieru, który będzie przyklejony z tyłu kartki i dzięki temu mam dwa identycznych rozmiarów kawałki papieru. Gdy oba kawałki papieru są już przycięte i dopasowane, pozostaje je po prostu przykleić. Papier w drobne kwiatuszki to będzie tył mojej kartki, natomiast z przodu przyklejam niemalże jednolity papier, po prostu tylko z pięknymi kwiatami w rogach.
To będzie pierwsza warstwa kartki, ona będzie tak naprawdę prawie cała zasłonięta, tylko ramka, czyli te piękne kwiaty, na których mi właśnie zależało, żeby się w tej ramce znalazły, będzie ta ramka otaczała, będzie widoczna dookoła drugiej warstwy. Ponieważ papiery, których użyję, będą kolorystycznie bardzo zbliżone, zarówno kwiaty, jak i sama kolorystyka papierów. Użyję też prostokąta białego, mniejszego, w celu podklejenia właśnie tej warstwy mniejszej i dzięki temu, że będzie ona miała również taką delikatną, małą białą obwódkę, ta druga warstwa stanie się dużo bardziej widoczna i jednocześnie już w tym momencie nada naszej kartce tej przestrzenności. Ponieważ nie lubię płaskich kartek, dlatego też dwie warstwy sklejam taśmą piankową, żeby dodatkowo unieść tę górną warstwę. Kolejna warstwa będzie przycięta z takiego już mniejszego kawałka papieru i właśnie wykorzystam ten motyw z kwiatkami, który pojawia się na tylnej części okładki. Fajnie jest, gdy motywy, a w tym przypadku właśnie papiery, powtarzają się na kartce. Ten mały kawałeczek, tak jak widzicie, docięłam do szerokości tej górnej warstwy, następnie dokonałam przedarć na górze i na dole, uzyskując taki mniejszy kawałek papieru, następnie docinając na tą samą szerokość inny kawałek, tym razem w paski. Przedarłam go ponownie odrobinę większy, żeby te dwa ze sobą skleić i dzięki temu utworzyć taką właśnie oto przedzierankową warstwę trzecią. Po prostu przyklejam tę warstwę, tym razem również na piankę trzy D i dzięki temu już mam trzy, trzy warstwy papieru, trzy warstwy mojej kartki.
Jak widzicie, kolejnym elementem mojej kartki jest papierowa biała serwetka, którą także podklejam na małych kosteczkach. I lubię właśnie, jak znajdzie się taki biały akcent tam pomiędzy tymi elementami kompozycji, które za chwilę będę układać. Zanim przystąpię do układania kompozycji, chcę Wam pokazać, jak piękne są te arkusze z dodatkami. Moje ulubione listki to przede wszystkim oraz fioletowe i piękne różowe kwiaty. Jak widzicie, ja mam już tutaj powycinane te elementy i właśnie z nich będę krok po kroczku układać kompozycję. Najpierw wybieram sobie elementy, których mam zamiar użyć. Nie wszystkie oczywiście wykorzystam, ponieważ układając kompozycję zawsze stosuję taką metodę, że przykładam sobie dany element do kartki i jeżeli mi odpowiada, to po prostu go przyklejam. Jeżeli nie, to odkładam i szukam następnego, aż do uzyskania zadowalającego efektu. I tak jak widzicie, na razie bez przyklejania układam sobie początkową kompozycję, która i tak za chwilę całkowicie się zmieni. Po prostu tak sobie wstępnie zarysowuję, jak mają te kwiatki być poukładane. Do kompozycji mojej kartki dodałam również kawałeczek wstążki, dokładnie wstążki tak zwanego gnieciuszka, którego po wygnieceniu właśnie w dłoniach zawiązałam w taką zgrabną małą kokardkę i będę ją za chwilkę tutaj przyklejać, ale potem jak już część listków i kwiatków będzie przyklejona. Jak widzicie, jest ona w pięknym takim lawendowym kolorze, bardzo zbliżonym właśnie kolorystycznie do kwiatów, które występują na tej kartce. I teraz po kolei zaczynam budować kompozycję na piance trzy D. Przyklejam najpierw takie większe elementy, które posłużą mi jako tło całej kompozycji, a następnie przykleję kilka takich elementów centralnych które będą tworzyły już drugą warstwę kompozycji i krok po kroczku będę tą kompozycję budować do góry. Czas, żeby dodać kilka kwiatków i w tym przypadku są to kwiaty z foamiranu, które wykonałam własnoręcznie. Wszystkie moje kwiaty zresztą na pracach są wykonane przeze mnie. Najczęściej właśnie jest to foamiran. I staram się zawsze zrobić takie kwiatki, żeby pasowały do kolekcji, do kolekcji papierów, z którą właśnie mam zamiar pracować. I tutaj układam sobie kompozycję z tych kwiatków. Staram się po prostu takie ułożyć, żeby stworzyły jedną spójną całość, żeby te większe elementy, te większe kwiaty znalazły się w środku, natomiast im dalej brzegów kartki, tym te kwiatki, żeby były coraz mniejsze.
Kompozycję z kwiatów foamiranowych uzupełniam następnie o mniejsze kwiatki z papieru, które najpierw podkleję pianką trzy D, a następnie umieszczam właśnie dookoła tych kwiatów foamiranowych. Dodaję także całkiem spore ilości listków papierowych, które tak naprawdę uzupełniają i nadają kształt całej kompozycji.
Kompozycja mojej kartki gotowa. Pozostało dodać tylko kilka chlapnięć białą akoliną. Dzięki temu kartka nabierze takiego uroku i fajnego klimatu. Lubię właśnie wykańczać swoje prace kilka, kilkoma chlapnięciami białej ekoliny. I gotowe, kartka gotowa. Mam nadzieję, że praca Wam się podoba. Jeżeli zdecydujecie się na wykonanie podobnej, wspomnijcie proszę o tym, że wykonała, że została wykonana według mojego tutorialu. Jeszcze raz na koniec przypominam, żeby obejrzeć wszystkie filmy Z wszystkich uczestniczek YouTube Hopa, zasubskrybować każdy z kanałów i zostawić komentarz. To tylko gwarantuje udział w losowaniu. Życzę Wam szczęścia, pozdrawiam serdecznie.